Serwus YouTube, dzień dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale, słuchajcie, serdecznie was witam w końcu. No ja mam już dzisiaj dobry humor, słuchajcie, wczorajszy odcinek był taki dosyć smutny w ogóle i wybaczcie za to, ale dzisiaj mamy już dobry humor, także zostawcie łapkę, subskrypcję na sam start oczywiście tego odcinka. Jest w ogóle taka super pogoda, że ja nie mogę, słuchajcie, 20 stopni, rozumiecie, ja już, to jest lato, to jest lato, widzowie, to jest po prostu lato, bez kitu, lato, okej. Nie widziałam, że tu jest ciało nawet jakiekolwiek. Jak to się nazywa? Tam, gdzie są asteroidy. Okej, tak napiszemy. Tam, gdzie są asteroidy. No i jak mówię, słuchajcie, zostawcie łapkę, subskrypcję, ale myślę, że to wiecie, jak tutaj będzie 5000 łapek w górę, to nagram. Dobra, żartuję. W każdym razie zostawcie łapkę, subskrypcję, jeżeli chcecie ze mną pogadać, to wbijajcie na Instagram Milka przez 2, a dzisiaj będzie fajny odcinek z Instagrama. Także no, wbijajcie sobie na mojego Instagrama. Dobra. Milki, pozdrowisz, pozdrawiam cię, Majcherek, pozdrawiam w ogóle wszystkich, którzy tutaj są, pozdrawiam Malinowca, pozdrawiam Majcherka, pozdrawiam Lolo, pozdrawiam Pole, pozdrawiam Zuzkę, pozdrawiam Byczka, pozdrawiam Nikolę, pozdrawiam Pisaka oraz pozdrawiam no, Rozdym cię. I tak, robi taski, nie byłeś w Ele. Ja robię download z kafe. Co? Ja admin. Dobra, po prostu skipujemy. Skip, napiszę, że skip. Żeby nie było. Bo tutaj, słuchajcie, to są jakieś problemy, nie wiem nawet za bardzo jakie, ale są, no ale w każdym razie, słuchajcie, po prostu skipujmy. Tak swoją drogą, mam za 15 minut kartkówkę z angielskiego, także trzymajcie kciuki, widzowie. Ja już, jak to oglądacie, to już jestem po jej napisaniu, ale i tak, trzymajcie kciuki, to się liczy, słuchajcie, jak będziecie trzymać kciuki, to się liczy. Także no, zostawiajcie koniecznie łapkę w górę i kciuki. Ej, no nie tu, ja nie mogę, jestem głupia, dobra. Sorry, sorry memory, sorry widzowie, ja nie wiem, co ja zrobiłam, ale myślałam, że mam tam to zadanie. Okej, jest on malinowiec chyba. Dobra, ta, i czar, i czerwony, dobrze wiedzieć. Czy mam shit, dobra, halo, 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 czekaj, czekaj. No nie wytrzymam, no co to miało być? No ja tu już taka zadowolona, że o, shit, słuchajcie, zrobię i w ogóle. No dobra, malinowiec, słuchajcie, znalazł ciało i ten, dobra. Naprawdę malinowiec tego nie widział? Naprawdę, malinowiec, jak mogłeś? No nie, ktoś węd Milki, o nie, Milki, no czy malinowiec nie widział tego czerwonego tam? Błagam, niech on ten, o nie. No nie, Pisak, wiesz ty co, ale to jest chamstwo, bo najgorzej zabije się kogoś i potem, o nie, ta osoba umarła, najgorzej. No po prostu tragedia, po prostu tragedia, nie no, masakra. No ale dobra, słuchajcie, YOLO. Ale że Milki, kurde, nieładnie, no bardzo nieładnie, ale malinowiec, dlaczego on się nie zorientował, że czerwony ten? Najgorzej. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że jakoś to się... Co? Czemu? Co tu się stało? Czemu na brązowego zagłosowali? On, nie gadaj, że on jest impostorem. No co jest? Dlaczego oni na niego zagłosowali tak bez powodu? Ja w ogóle się nie skupiłam za bardzo właśnie na tym, co oni teraz pisali, ale dobra, w każdym razie... No kiepsko, no nie ukrywam, że kiepsko. Wiecie co ja sobie idę zrobić? Okej, nie będę tego nawet komentować. Dobra, zrobimy sobie shields, shields, shields. Nie wiem, jak to się czyta, mówi. Nieistotne. Robimy sobie task. Jestem ciekawa, kto jest drugim impostorem, bo wiemy, że jest czerwony oczywiście, ale nie wiemy, kto jest drugim impostorem, także w sumie jestem też tego dosyć ciekawa.
Malinowiec i Pisak. To dlatego Malinowiec nie wtopił tego. A więc to tak. No dobra, no dobra widzowie, no startujemy sobie kolejną rundkę, no bo co, no nie będziemy się ten... A, w każdym razie. Mam nadzieję, że ta rundka będzie lepsza. Okej, jesteśmy crewmate'ami na całe szczęście. Jakby ja się nie widzę po prostu w roli impostora, tak? Ja jestem ostatnio jakoś tak... Nie potrafię jako impostor grać, absolutnie, bo nie potrafię kłamać. I ja potem, nie wiem, stresuję się, nie wiem, co mam napisać i tak dalej. I to jest kiepska, bardzo kiepska sprawa. Dobra, słuchajcie, mamy to porobione pięknie. Fioletowy jest czysty. My mamy znowu shields. Dobra, chodźcie, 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 chodźcie. Come on, come on, come on. Ej! No nie! Dobra, okej, robimy sobie tutaj shields. Widzą to osoby. Trzy osoby to widziały, także zrobić, okej. Cyan również tutaj chyba robi. Dobra, powiedzmy, że Cyan też to zrobił. Nie, nie widziałam, ale okej, powiedzmy, że tak było. Także Cyan i fioletowy są na pewno czyści w takim razie. No i ja, wiadomo. Czy to jest ktoś liście robi? Nie, nikt nie robi liście. Myślałam, że ktoś będzie chciał zrobić liście, nieważne. Mamy sobie, lecimy do elektryka w takim razie. Okej. I robimy sobie kabelki, jakieś tam srelki, duperelki, to jest nawet nieważne, po prostu to robimy. Dobra, pięknie. Ile tu jest ludzi w ogóle w tym elektryku, masakra. Jolo, widzowie, jolo totalnie, dobra. Szybko w ogóle wygrali tamtą arenkę ci impostorowie, jakby to była... To oni byli dobrzy, całkiem dobrzy, słuchajcie, jestem pod wrażeniem, nie powiem, że nie, także no powiem wam, że I wish tak umieć, bo jakby ja jestem, no nie, no nie potrafię być impostorem, po prostu jakby bycie impostorem to nie jest moja mocna strona, ale mam wiele innych mocnych stron, prawda? <laughs> Nie ma najgorzej. Dobra, mamy w adminie strasznie dużo zadań, no i znowu w tym storage, słuchajcie, także lecimy tam, jazda z tematem. Dobra, to musimy zrobić, no i w adminie mamy chyba 3 ostatnie zadania i mamy wszystko porobione, także cool. Okej, mam nadzieję, że zdążyliśmy to zadanie zrobić. Dobra, w każdym razie. Fioletowy zgłasza ciało. I tak, cyjan i fioletowy na pewno są czyści. W adminie, tam gdzie mieliśmy teraz iść. Milki raczej czysta. Fiolet i cyjan... O nie, nie chciałam tak. Fiolet i cyjan czyści chyba. Czyści chyba. Okej, tak napiszemy. Milki, cyjan czyści, dokładnie. Dokładnie, dokładnie, więc teraz nam zostaje malinowiec, no dosyć sporo tych ludzi nam zostaje, okej, to nawet nie będę wymawiać, bo kurde, bo to się nie skończy. Ja steroidy miałam dokładnie, Laura Engine. Ja skip, no ja też zaskipuję, słuchajcie, zdecydowanie trzeba zaskipować, bo no nie ma co, słuchajcie, nie ma pomysłu. Mam nadzieję, że nie dostanę żadnego głosu, już myślałam, ja mam, słuchajcie, was na oku. Nie ma takiej opcji, że nie dostanę głosu, że dostanę <laughs> teraz głos, dobra. Ile mam jeszcze czasu? Dobra, mam jeszcze 10 minut, czyli słuchajcie, 10 minut to można tyle arenek wygrać w Amongu, że ja nie mogę. Okej, ale najgorsze jest to, że mam teraz taki mood na nagrywanie, w sensie jakby mam pomysł po prostu zarąbisty, mam pomysł na to, co nagram na główny kanał dzisiaj, także koniecznie wbijajcie, o 18:30 będzie odcinek. No i kurde, mam taki fajny pomysł, już bym chciała to nagrać, tylko że muszę napisać tę głupią kartkówkę z angielskiego, jest jakiś słówek w ogóle, państwo i społeczeństwo, czy coś takiego, nie wiem nawet, słuchajcie, nie mam pojęcia, ale No nie chce mi się, słuchajcie, no po prostu mi się nie chce tego nagrywać. Znaczy iść na to, na... Jak to się nazywa, na ten angielski, ale muszę, no niestety. Okej, fajnie, że zostaliśmy zamknięci. Teraz mam znowu ten lower engine. Nie znoszę tego, to jest najgorsze, że to jakby cały czas trzeba to ogarniać i napełniać to paliwo. Jak jeszcze jedno mi się paliwo włączy, to się wkurzę. Już mają szczęście, mają szczęście. Dobra, tutaj nie ma nikogo, tutaj też, lecimy tutaj. I idziemy zrobić ostatniego naszego taska, prawdopodobnie ostatniego. Czy go skończymy? Skończyliśmy go pięknie. No i teraz możemy, słuchajcie, sobie podróżować. O, admin, słuchajcie, dobra, no to oczywiście piszemy, że admin. Okej, nie żyje zielony. Ha, aj, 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 aj. I mamy dalej, dobrze, że mamy tych dwóch tutaj, wiecie, Paulusie i Sisi, dlatego, że wiemy, że oni na pewno nie są, także mamy już dwóch mniej tak jakby do wyboru. Mamy Malinowca, Lolo, Nikolę i Majcherek. Kto szedł z dołu? Drugie ciało w Medbay. Ale poszłam do góry. Pozycję. Okej, powiedzmy, że pomarańczowego też ten, że pomarańczowy nie. Zostaje nam Lolo, Malinowiec i Majcherek. Ja admin z Milki. Za Milki. Okej, tego nie widziałam. Ja polowo nie wiem, jak to się nazywa. Powiem wam, że nie wiem. Malinowiec wydaje mi się, że nie, bo on był w poprzedniej rundzie impostorem, także go powiedzmy, że będzie niebieski i czarny. Ale nie wiem, to jest ciężka sprawa, słuchajcie, niebieski i czarny, tak to ustalmy. Dobra, no to ja będę, słuchajcie, w takim razie obserwować niebieskiego i czarnego. Okej, niebieski sobie stoi tutaj, czarny poszedł w dół. Dobra, ja sobie pójdę razem z czarnym. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Pójdziemy sobie na security i zobaczymy sobie tutaj, co, kto, gdzie i jak. Okej, jest ten włączony niebieski, idzie do medbaya. Okej, i wychodzi sobie z niego. I tu nie, fioletowy idzie teraz, czarny jest. Cyan idzie to naprawić. Okej, cyjan jest niebieski i pomarańczowy. Dobra, idziemy może tutaj teraz. Czemu tego nikt nie naprawia? No naprawi to ktoś, już myślałam, że tego nikt nie naprawi, ja nie mogę, dobra. Czy tu jest jeszcze niebieski? Ciężka sprawa. Bo imo niebieski i czarny to są impostorami. Okej, malinowy tutaj sobie jest czarny. Czarny idzie sobie do góry. Okej, jednak nie. Dobra, zostawiamy pomarańczowego i czarnego, widzowie. Zostawiamy pomarańczowego i czarnego. No i wszyscy żyją chyba tam. No ciężka to co to jest za ciało? Możliwe, że czarny to będzie. Nie żyje cyjan. I napiszę, że imo czarny.
Ale nie wiem, ale nie wiem, ale musimy kogoś wyrzucić. Jak wyrzucimy, to przegramy tą osobę, ale jest szansa na wygraną zawsze, także no. Gdzie? Lower Engine. Okej. Nie wiem, wydaje mi się, że to jest czarne, ale jak mówię, nie jestem pewna. Jakie dowody, bo był na kamerach. I potem w dół. Okej, napiszę. No nie, kurde, nie zdążyłam na niego zagłosować, jaka jestem głupia, ja nie mogę. To mamy przegraną arenkę chyba. W takim razie, nie zdążyłam na niego zagłosować. Mogłam nie dopisywać tego, nie wiedziałam, że jest tak mało czasu. Chyba sobie muszę więcej czasu dać na to głosowanie, bo kurde, najgorzej. No, ja chyba zgłoszę emergency meeting. Bo inaczej to przegramy. On wystarczy, że zabije jedną osobę i mamy totalnie po arence. Także mam nadzieję, że się uda jakoś to ogarnąć. 3, 2, fuck! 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 No idźcie, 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 idźcie. Go, go, go! Fuck, wiedziałam. Wiedziałam, że czarny i niebieski. Mówiłam wam, że czarny i niebieski, ale dobra, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro o godzinie 15:30 na tym kanale, jeszcze dzisiaj o 18:30 na głównym kanale, także zapraszam. Trzymajcie kciuki na mojej kartkówce angielskiego. Do zobaczenia. Miłego dnia, wieczoru. Wykorzystajcie dobrze tę przerwę świąteczną, ponieważ fajnie, że są w końcu święta. Także do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i widzimy się jak zawsze później. Pa, pa!